Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj przychodzę do Was z komiksem Otchłań zapomnienia autorów Paco Roca i Rodrigo Terrasa. Jest to komiks wydany przez wydawnictwo Kultura Gniewu, kolejny już komiks w katalogu Kultury Gniewu autorstwa Paco Roki. Po genialnym komiksie pod tytułem Dom, po powrocie do Edenu. W międzyczasie za sprawą wydawnictwa Timof pojawiły się jeszcze Koleje losu Paco Roki i wcześniej Zmarszczki również od wydawnictwa Kultura Gniewu. Tym razem dostajemy opowieść o wydarzeniach, które miały miejsce w Hiszpanii w roku 1940 i chyba kilku kolejnych latach. Konkretnie sam początek tej historii zabiera nas właśnie do roku 1940, kiedy to po zakończeniu wojny domowej, patrząc jakby globalnie z perspektywy Hiszpan II wojny światowej, generał Franco przejmuje władzę, nacjonaliści zaczynają rządzić tym krajem i dochodzi do rozliczania wszystkich innych mieszkańców społeczeństwa, tych, którzy po prostu mają inne poglądy polityczne. I w tym komiksie już na samym początku będziemy obserwowali, jak na El Terrer, poligonie przy koszarach oddziałów artyleryjskich w Paternie, to jest Walencja, mniej więcej środkowa część Hiszpanii, 14 września 1940 roku o 5 po południu dojdzie do egzekucji. I tych egzekucji było wówczas w Hiszpanii bardzo wiele i tym egzekucjom jako takiemu swoistemu tłu jest poświęcony ten komiks. Mówię, że jest to tło dla innych wydarzeń, ponieważ jednocześnie będziemy tutaj wracali do przeszłości i obserwowali wydarzenia może nie teraźniejsze, no bo nie są to wydarzenia, które mają miejsce obecnie w roku powiedzmy 2024-2025, ale to są wydarzenia ciągle aktualne, które trwają. A mam tu na myśli wszystko to, co nastąpiło wskutek właśnie tych masowych egzekucji i masowych grobów. Otóż ten komiks dotyka właśnie tego, gdzie nowa władza zaczyna wprowadzać nowe porządki. Najprościej wprowadzić nowe porządki, eliminując tych, którzy myślą inaczej, albo przynajmniej kierują się innymi wartościami. No i tak właśnie w Hiszpanii postanowiono zrobić. Z mojej perspektywy jest to wysoce nieetyczne zachowanie i to jest bardzo delikatnie powiedziane. To, w jaki sposób autorzy opisują tutaj wydarzenia, również na podstawie relacji świadków tych zdarzeń, jest delikatnie mówiąc wstrząsające, no ale tak historia zapisała się na kartach. Autorzy z bardzo dużą empatią opowiadają nam tę historię, podając ją, gdzie serwują wydarzenia wstrząsające, które niejednego, myślę, mogą wzruszyć, niejednego mogą wprowadzić w gniew. Dotykają przede wszystkim tego smutnego aspektu historii, smutnego przede wszystkim z perspektywy rodzin, ponieważ w tych masowych grobach ginęli mężczyźni, tak przynajmniej jest to tutaj przedstawione. Mężczyźni, którzy zostali zabrani od swoich rodzin, żon, dzieci, najpierw zamknięci w celi, w której siedzieli tak naprawdę czekając na śmierć. Na śmierć, której no, nie znali dnia ani godziny. Więc ta ciągła niepewność, rozdzielenie od swoich rodzin, smutek żon, dzieci, córek i synów, to wszystko buduje ogromną dramaturgię tych zdarzeń, które miały wtedy miejsce i są wstrząsające. Oprócz tego wszystkiego w całej tej historii poznajemy właśnie już te współczesne losy, kiedy to dorosłe córki tych zabitych mężczyzn postanawiają na przekór całemu systemowi, temu aparatowi politycznemu, aparatowi urzędniczemu doprowadzić do tego, aby ich ojcowie odnaleźli spokój. Bardzo często było tak, że te córki, matki, można powiedzieć, nad grobami swoich mężów i ojców składali niejako obietnicę, że o nich nie zapomną. No i do tego też nawiązuje to określenie otchłań zapomnienia. Otchłań, bo mówimy tutaj o głębokich grobach, na których warstwami, że tak to zobrazuję, były układane ciała zabitych, przesypywane wapnem i ponowne kolejne ciała po kolejnych egzekucjach trafiały do takich grobów. Więc zdarzało się, że leżało tam kilkadziesiąt osób w takim grobie, może nawet więcej. Te groby były niczym nieoznaczone. Po prostu ci mężczyźni bez żadnego opisu, żadnej tabliczki, żadnego wspomnienia trafiali do takiego bezimiennego grobu. Oczywiście znamy to z historii Polski, znamy to z Katynia i pewnie wielu innych podobnych przykładów. Natomiast no tutaj autorzy opowiadają historię z Hiszpanii. Więc możecie się domyślać mniej więcej, jak ta opowieść jest poprowadzona. Jest tutaj też bardzo ciekawe odniesienie do starożytności, do walki pod Troją. Pokażę Wam tutaj fragment. Generalnie żyjemy w takiej kulturze, która w pewien sposób, wyjątkowy sposób celebruje aspekt śmierci, pochówku, tego upamiętnienia zmarłego i oddania mu swego rodzaju hołdu, tak? Mamy tutaj właśnie opisany przykład, w którym jeden z wojowników nie pozwala, aby zwłoki drugiego zostały w odpowiedni sposób pochowane przez jego rodzinę i ten aspekt został tutaj wspomniany. W związku z czym jest to jakby jeszcze takie mocniejsze pokazanie, że w kulturze europejskiej, a myślę, że chyba światowej, ten element jest po prostu bardzo ważny i odebranie rodzinie możliwości pożegnania się ze swoim zmarłym, oddanie mu tego hołdu i zapamiętanie go jest swego rodzaju zbrodnią wojenną. I do tego również tutaj bardzo mocno autorzy się odnoszą. Zatem mamy przykład córki, która jest jedną z głównych bohaterek, córki właśnie takiego zabitego mężczyzny, która walczy również o to, aby po latach archeolodzy odkryli w takiej grobowej, zbiorowej mogile ciało jej ojca, aby mogła oddać mu należną cześć, szacunek i aby on został zapamiętany. Jest tu szereg bardzo pięknych motywów, na które gotowi są ludzie o dobrych sercach, poświęcając swoje bezpieczeństwo, ryzykując życiem, zdrowiem swoich bliskich, siebie samego, po to, aby właśnie w przyszłości chociażby takie ekshumacje, do których tutaj później dochodzi, które są opisywane, mogły z pozytywnym efektem doprowadzić do zidentyfikowania odpowiednich ciał zmarłych. Jest tu naprawdę szereg bardzo pięknie opisanych rzeczy wśród tego całego nieszczęścia, tej zbrodni, tej krzywdy, która się wydarzyła. Zatem jest to komiks, który w doskonały sposób waży te dwa aspekty i miesza je ze sobą, łącząc w całość. Oczywiście kreska Paco Roki doskonale, myślę, znana, natomiast jest tutaj też dużo takiej sztuki cmentarnej, oczywiście dotyczącej po prostu tego, jak wyglądały nagrobki, dużo aspektów związanych z elementami samej śmierci, która tutaj jest przedstawiona dosyć brutalnie. Wiele elementów takich troszkę alegorycznych, w odniesieniu do takiej walki właśnie z systemem i tak dalej, i tak dalej. No, szereg ciekawych rzeczy. Komiks jest dosyć objętościowo duży, liczy sobie blisko 300 stron, także to jest kawał porządnej lektury. Oprócz tego wzbogacony został na końcu o dodatki. Ja Wam tu oczywiście w międzyczasie pokazuję zbliżenia na poszczególne kadry, ale na końcu znajduje się epilog, w którym poznajemy tak mocno faktowo losy, które tutaj zostały nam przedstawione w tej formie komiksowej. Jest tu dużo odniesień takich historycznych, do aspektów związanych z archiwami i szeregiem innych spraw. Także bardzo skrupulatnie, rzeczowo, emocjonalnie, ale jednocześnie w takim sposób faktowy został przedstawione całe to zagadnienie. Smutne, tak jak powiedziałem, ale w finale ostatecznie te osoby, które złożyły pewną obietnicę, miały szansę ją dotrzymać. Nie wszystkie, ale niektóre miały szansę ją dotrzymać. Natomiast jest to sprawa ciągle żywa, ciągle niezamknięta. No i ważne, aby tego typu kwestia była nagłośniona. Zatem trzymam kciuki za to, aby komiks Otchłań zapomnienia trafił do maksymalnej liczby odbiorców, abyście mogli poznać tę historię, bo tak jak nikt z Polaków, którzy utracili swoich dziadków, babcie czy innych członków rodziny gdzieś podczas kolei losu II wojny czy nawet I wojny światowej, tak i w kolejnych latach i w przyszłości, która nie daj Boże kiedyś może nas spotkać, a nigdy nic takiego ponownie się nie stało. Zatem ku pamięci, a nie zapomnieniu, Otchłań zapomnienia od Kultury Gniewu. I to ode mnie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.